Po przejściu 2,5 kilometra z trybuny, z loży prasowej właściwie, to jest najdłuższa chyba ścieżka do wytyczenia na tym stadionie. Z loży prasowej tutaj.
Zależy, do jakich win masz dostęp.
<laughs> Mówię, dzisiaj tylko jednego numerka brakuje na tej liście, a przypuszczam, że ty już masz wszystkie numerki.
Panie Mateuszu, powiem ci tak. Dawno nie było takiego meczu, że odpalam Twittera i tam nawet nie widziałem, nie wiem, jakiegoś delikatnego żartu, że zaakcentowałeś mocniej jakieś nazwisko.
Pompka.
Tam sama pompka była dzisiaj. No, mocno poszedłeś.
Pompka. No.
Na czacie prosimy, kto lepiej, Krunić czy Borek?
Pompka nie, pompka była taka, że transmisja mi spadła na 10 minut.
<laughs> Uuu.
Naprawdę?
Tak, ale już był wynik rozstrzygnięty. Natomiast wiecie co, ja mam kilka przemyśleń po tym meczu. Po pierwsze, na pewno jestem dumny z minut 15:45 i z 7-8 minut drugiej połowy, bo to nie jest tak, że Lech na tle drużyny, która jest kompletnie w innej rzeczywistości sportowej i finansowej, że Lech przetrwał. Lech potrafił tę drużynę zdominować. Ja widziałem strach w oczach Serbów, ja widziałem Lecha, który zaczął tutaj grać ten mecz na swoich zasadach, gdzie wielu piłkarzy się rozluźniło. Natomiast myślę, że też w perspektywie tego, co wydarzyło się w drugiej połowie, abstrahuję od indywidualnego błędu Pereiry, prawda, chciał sobie zagrać z Zewniakiem, nie powinien tego nigdy robić, bo to jest później decyzyjność.
Nie w tej strefie.
Czasami nie możesz przesadzać, ale poczekaj.
Mówisz indywidualnie. No.
Zmierzam do tego, że szalenie był to duży wysiłek mentalny wrócić do tego meczu i wydaje mi się, że potwornie to Lecha dużo kosztowało fizycznie ta pierwsza połowa, bo ten pierwszy kwadrans jakby pokazał, kto szybciej gra, kto szybciej myśli. Jakby zawodnicy Lecha byli kompletnie zdziwieni tym, że nie ma czasu, żeby sobie poprawić, że nie ma czasu, żeby podnieść głowę, że nie ma czasu, żeby się rozejrzeć. I ten...
Jak to nie można zrobić kółeczka w środku, ale jak?
<laughs> Tak. I ty jesteś wtedy w zupełnie innej rzeczywistości.
No...
I o co jedyne mam żal? Z mojego punktu widzenia, my się musimy trochę zacząć szanować jako drużyny i kluby, to znaczy ja wiem, że można było nie być przygotowanym do pewnych transferów, bo nikt się nie spodziewał, co stanie się z Wolemarkiem, że tutaj będzie grał swoją grę też poza boiskiem Afonso Sousa, jakby myśląc tylko o petrodolarach i o tym, żeby odejść. Bo ja uważam, że to są takie mecze, że ty musisz zawiązać mięsień, musisz zrobić wszystko, żeby pomóc klubowi, który dał ci szansę, który cię wypromował. Mieszkałeś na jakiejś prowincji portugalskiej, zarabiałeś 3,5 tysiąca euro. Lech ci dał pieniądze, Lech ci dał sławę, Lech ci dał uwielbienie kibica, Lech ci otworzył możliwości do tego, żeby pojechać się zarabiać kupę kasy. Ja to rozumiem, że piłkarz chce odejść.
Można się zastanowić, czy on powinien dzisiaj zostać w Europie, czy powinien iść. Prawda jest taka, że gdyby był wystarczająco dobry, to dzisiaj by po niego tutaj dzwonił Sporting, Benfica, dzwoniłby też, nie wiem, dzwoniłoby FC Porto. On mówi, że tam nie był zainteresowany Bragą. No panowie, no Braga kupuje piłkarza z Barcelony za 15 milionów i po prostu nie był zainteresowany, bo jest za słaby na to, żeby tam grać.
Na bycie 17 zawodnikiem w kadrze pewnie nie był zainteresowany.
<laughs> No tak. I ja rozumiem ten wybór. Tylko pomóż temu klubowi, bądź z tymi chłopakami, to są twoi koledzy, oni walczą o marzenia, oni walczą o miliony dla klubu. Ty odejdziesz, klub ci da zielone światło, pomóż nam w tych dwóch rundach.
My też rozmawialiśmy chwilę przed, zanim weszliśmy na mecz, że często krytykujemy kluby za to, że nie szanują pewnych kontraktów, które podpisali.
A piłkarz?
Później mamy tę historię pod tytułem, a dlaczego nie pokazujemy też w drugą stronę, że to działa?
A piłkarz?
Tak naprawdę często kluby są właśnie zakładnikami w rękach piłkarzy.
Ja ci powiem szczerze, że nie wiem, Czesiek Jakołcewicz, którego znam, szanuję, Mirek Okoński, Mariusz Niewiadomski, Piotrek Świerczewski, Maciej Szerfen mógł mieć 5 razy mniejsze umiejętności od Afonso Sousy. Taki Szeryf, czy Zaki, czy inni, gdzie nie było pieniędzy na jedzenie tutaj w tamtym czasie. Potem Rafał Murawski, Dima Iniac, Peszkin, inni. Natomiast na pewno by tutaj zrobili wszystko, żeby w takim dwumeczu klubowi pomóc i żeby zagrać za wszelką cenę, bo to jest kwestia później pewnej tożsamości, pewnej jakby integracji z drużyną, takiego poczucia też wspólnoty z chłopakami. I o co mam pretensje, bo do tego zmierzam. Mam pretensje o to, że żeby w takim meczu mieć realną szansę. Z drużyną, która jest lepsza, ma gwiazdy, ma zawodników, którzy błyszczeli na tle Polaków w europejskich pucharach, taki Olayinka, pamiętasz chyba z Rakowem, Slavia, czy Babika.
Tak. Babika.
Mam problem tylko z tym, że nie możesz przystępować do meczu trzeciej rundy kwalifikacyjnej Champions League jakby z takim przeświadczeniem, że 4 moich piłkarzy ma zdrowie na 60 minut, 3 na 30. I co ja tutaj mam zrobić, jak ja mam to poszyć? Bo my tak, kiedy taki mecz możemy wygrać? Kiedy tak, zagramy perfekcyjnie bez błędu, kiedy oni mają słabszy dzień i mam przede wszystkim kadrę w miarę równą jakościowo, 18 ludzi, co z klucza na początek jest w stanie zapierdalać 90 minut. Albo 120. A potem zaczynamy dyskutować o piłce, o stałych fragmentach, o taktyce, o doborze składu. Natomiast jak my dzisiaj się zastanawiamy nad tym, czy tych 11 ludzi, co wyszło, czy oni są w stanie wybiegać 90 minut, to my już poszliśmy w złą uliczkę. To my już zbłądziliśmy. To my już zbłądziliśmy, bo potem to już jest szycie. To są często zmiany, Nie taktyczne, nie impulsy, nie zmiany mające pomóc zespołowi, bo trener sobie zmieni ustawienie, koncepcję rozegrania końcówki albo, nie wiem, dogonienia rywala, tylko to są zmiany wynikające z tego, że ty widzisz, że tutaj czterech ci umiera i musisz robić zmiany.
Z musu.
I jeszcze kontuzja Filipa Jagiełły, który sobie trochę skomplikował dzisiaj życie na początek szybko żółtą kartką, a potem myślę, że to może być następny poważny uraz.
Wytrzymał też, tak mam wrażenie, emocjonalnie ten mecz Filip, bo widać było po wielu piłkarzach, rozmawialiśmy o tym z Adamem, że po wielu piłkarzach widać było te pierwsze 5-10 minut, że trochę za dużo się nasłuchali o budżecie Zvezdy, o tym, gdzie ci piłkarze grali, ile Krunić ma meczów w Serie A, ile w jakich klubach grał Arnautowicz.
Tak, tak. No,
I jak przyszedł gong, to przyszło przebudzenie. To trochę tak jak w MMA czy w boksie. Dostajesz pierwszy raz i wtedy oho, jesteśmy w ringu, jesteśmy w oktagonie, zaczynamy grać. I taki Jagiełło wszedł po tym golu, wszedł na wyższy poziom.
Ale Jagiełło dał radę, Pereira zrobił fatalny błąd przy bramce, ale do pewnego momentu grał naprawdę fajnie i grał bardzo odważnie.
Pereira podobnie.
Powiem wam szczerze, że dla mnie uniósł tę grę na dziesiątce Palma. On uniósł, on uniósł.
Tak.
On sobie potem oczywiście zmienił pozycję, bo to trzeba było tutaj rotować, zmienił trener zawodników występujących na boku. Natomiast no, on w miarę myślę ten mecz i uniósł fizycznie, bo przecież brakowało mu też tych minut, brakowało mu praktyki, ale
Tak. Bardzo późno dotarł do Lecha.
tak, później dotarł do Lecha, zagrał 5 meczów z ławki rezerwowych w Gold Cup, strzelił bramkę przeciwko Curaçao, wszedł nawet w półfinale z Meksykiem za Romela Quioto. Natomiast myślę, że z tego chłopaka będzie pożytek, natomiast nie jestem przekonany, czy Lech go wykupi, bo tam jest bardzo wysoki wykup. On zarabia dużo w klubie, z którego przyszedł na wypożyczenie i naprawdę musiałby progresować teraz błyskawicznie, żeby w ogóle była taka koncepcja jakby zatrzymania tego zawodnika. Także, no słuchajcie, ja jestem w stanie sobie zwizualizować Lecha, że gra Walemark, że gra Bengtsson, że gra Murawski, że gra Souza, że uzupełniamy to Jagiełłą czy innym zawodnikiem, albo Kozubal z jesieni zeszłego roku, że jest Ishak, dokładamy w formie Palmę, dokładamy jeszcze dwóch zawodników i próbujemy walczyć, prawda?
Albo Kozubal z jesieni zeszłego roku.
Bo dziś jak sobie popatrzymy, to żeby wygrywać mecze, no to trzeba mieć sprawną ofensywę. Natomiast mam takie wrażenie, chociaż to się teraz za chwilę pokłóci ze statystykami, bo Lech dzisiaj zagrał 7. mecz w sezonie i ma już na koncie straconych 14 bramek. To jest dramat.
Tak.
7 meczów, 14 bramek straconych.
I szyją cię wszyscy w identyczny sposób. Stały fragment, krytyczny błąd w budowaniu od tyłu i reakcja po stracie.
Tak.
Właśnie, Mati, o tym rozmawialiśmy na początku, że ten mecz, on nie był oderwany od żadnego innego spotkania Lecha w tym
W każdym meczu tracisz tak samo gola. W każdym. Tak.
Ale słuchaj, Adaś, ja sobie...
sezonie. Te wszystkie gole to były te błędy, które albo czasem były
Tak.
No i
wykorzystywane, albo nie były. I tutaj po prostu no, znów były.
przyszedł ten młody człowiek z Wiborga, prawda, Ugiberg, żeby poprawić stałe fragmenty.
Tak, Markus Ugieberg. Aha.
I fajnie, ja z tym chłopakiem tam siedziałem blisko w samolocie, kiedy lecieliśmy z Breidablik.
Na początku oglądał jakiś głupi skandynawski serial, taki, co w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, ale <laughs> potem już sobie przełączył i zaczął wycinać razem z Sindre fragmenty meczu.
Sindre.
Natomiast obiektywnie, statystycznie poprawiły się i te rzuty, i te stałe fragmenty gry do przodu, i te stałe fragmenty do tyłu, co nie znaczy, że dzisiaj się nie ustrzegli błędu. Natomiast zrobiłem sobie na przykład tutaj zdjęcie po końcowym gwizdku i tak popatrzcie, 52-48 posiadanie piłki Lech, strzały na bramkę celne 7 Crvena, 5 Lech, czyli na 5 strzałów celnych 3 razy Mrozek wyjął z siatki. 9 prób Lecha, 13 Crvenej Zvezdy, w rzutach rożnych to jest 4 do ilu? 4 do 5, czyli też w miarę, czyli generalnie w statystykach mecz równy. Natomiast miałem wrażenie, że Crvena miała słabsze 30 minut, Lech miał jak w polskim filmie, powiedziałem w transmisji, momenty. Momenty były, a to jest cały czas za mało. A za chwilę cię czeka piekło Marakany, belgradzkiej Marakany, fanatyczna publiczność, lecące zapalniczki i po prostu też mnie taki wniosek naszedł, który powiedziałem w transmisji, że jesienią 2024 roku Lech Poznań się kompromitował w Pucharze Polski i grał tylko w Lidze Polskiej. A w tym czasie ci goście grali z Barceloną, Interem, Milanem, Monako, innymi gigantami europejskiej piłki. I ktoś oczywiście przed meczem mówi, no tak, no wygrali ze Stuttgartem 5-1, ale tracili mnóstwo bramek z gigantami. Tylko że powiedz, czym oni się mają denerwować? Czują, że mają słabsze 30 minut. No to czym się ma denerwować bramkarz, obrona, goście, jak oni przed chwilą rywalizowali z Rafinią, Jamalem, gwiazdami Milanu, gwiazdami Interu, gwiazdami Monako, a dzisiaj przyjechali na Lecha.
Bengtson na kolana ich nie rzuca raczej, nie?
No nie no, po prostu mierzmy siły na zamiary. Ja po tym meczu nawet nie jestem zły, bo ja nie mam pretensji przy niemocy, przy w ogóle różnicy klas, bo jeśli tu u nas dzisiaj Veliko mówi, że się budżet Crvenej określa na poziomie 150 milionów euro.
A jak trzeba będzie, to dołożymy.
To wiesz co, pamiętasz naszą rozmowę z Bielikiem w Birmingham?
Tak.
Pytam się Bielika, jaki jest Krystiana, jaki jest budżet.
Tak.
On mówi, jaki trzeba. <laughs> No słuchaj, oni do trzeciej ligi angielskiej kupili wtedy tego Stansfielda z Fulham za 19 milionów euro. Do trzeciej ligi.
No bo to już
<laughs>
To w naszej lidze to pewnie trzeci budżet całościowy w
był któryś klub, który tam buduje po spadku.
No
No,
Ekstraklasie, tak? No na tym etapie.
i panowie, po prostu
100%.
jest różnica poziomów, jest pewna niemoc, jest pewne ograniczenie finansowe. Nawet tutaj przyszedłem przez lożę, spotkałem Jacka Rutkowskiego, z którym miałem zawsze kapitalne rozmowy o sztuce, o muzyce, bo to jest, kurde, mega szyderca i mega fajny koleś. Mówię, czy pan, mega, mega fajny pan, ojciec Piotra Rutkowskiego. Zawsze miałem z nim super takie relacje i polemiki przy okazji tych spotkań w europejskich pucharach, gdzie latałem z Lechem kilkanaście lat temu.
Ale ja tam też nie widzę jakiegoś takiego, powiedziałbym, załamania, spuszczenia głowy, paniki, bo wszyscy zdawali sobie sprawę, w jakiej funkcjonują rzeczywistości. Także jedyne, o co się mogę przyczepić i o co ja mam pretensje jako kibic polskiej piłki, że po prostu ciężko jest przystępować do rywalizacji, jeśli ty masz 20 ludzi w kadrze i nie masz takiej pewności jako trener, jako właściciel, jako kibic, że jest 20 gości, którzy są w stanie wybiegać 100 minut na tempie, bo od tego zaczyna się ten sport. I wkurza mnie to, że przyjeżdża sobie gościu jakiś Santander, który, nie wiem, zamiast trenować, to on musi jechać po rzeczy samochodem, potem mówi, że on jest profesjonalistą i musi sobie budować siłownię w domu, bo wie, że on musi mieć siłownię, Pablo Rodriguez. Oprócz tego, że ma siłownię w klubie, musi mieć siłownię w domu.
Nie wygląda na faceta, który
Nie,
No,
non stop chodzi
ale nie,
a
do siłowni.
ale wiesz, no, rozmawiałem z kilkoma ludźmi w Lechu, więc on powiedział, ja muszę mieć najpierw siłownię w domu.
chce to zmienić.
Okej.
A najpierw, czyli
I ja muszę pojechać po... No nie no, czyli tak, on tu przyjechał, podpisał kontrakt i zamiast zostać od razu, to pożyczył z wypożyczalni mu Lech samochód, on pojechał po rzeczy do Hiszpanii samochodem, wrócił tym samochodem, potem szukał domu takiego, żeby można zaparkować siłownię, <laughs> więc moim zdaniem stracił z 8 jednostek treningowych. I po prostu chodzi mi tylko, nie mam pretensji o nic, bo mówimy o innych światach futbolowych. Natomiast nie jestem w stanie akceptować, że drużyna walcząca o Champions League nie ma 18 zawodników, którzy na tempie mogą wybiegać 90 minut. I chodzi mi o to, że bierzesz sobie zawodnika z Hiszpanii, który ci mówi, ja najpierw pojadę po rzeczy i sobie zrobię siłownię w domu, a potem dopiero przystąpię do treningu. I widać, że chłop jest gotowy na 20-30 minut. I o to mi chodzi. I co?
też godzisz się na to.
I powiedz, dobrze, no bo cię tam kontuzje pchnęły do transferów last minute. I co ty robisz jako trener? Jeszcze raz powtarzam, ty nie robisz zmian taktycznych, ty nie robisz zmian, żeby zespołowi pomóc myślą, ideą, tylko ty robisz zmiany wynikające z tego, że goście nie mają zdrowia.
Dzień dobry, pan profesor.
Ja chciałbym powiedzieć, żeby Mati, jak zaprasza gości, dał im coś powiedzieć, tak więc my zaraz przyjdziemy.
Ja tu jestem gościem teraz. Jestem, kurwa, gościem. Chodź, chodź, siadaj,
Siadaj z nami.
Jesteś gość.
siadaj, Wejko, chodź.
Siadaj.
Chodź, bo to jest twoja wielka chwila.
Ja tu usiądę, bo ja w Lechu też tak siedziałem już.
Nie. Artur, powiem ci tak.
Przyzwyczajony jesteś. Dlatego te plecy ci pękły.
Artur, w Berlinie też. I to dwa razy.
Mati, bo ty chcesz uciec już, czy zostajesz z nami?
Nie no, przecież ja mam gości, zaprosiłem poważnych.
Bardzo ładnie.
Patrz, elegancki pan Nikitowicz, Arka Gdynia, biała koszula, Wichniarek. No tak widać, że... Co? Nie no, widać, że tam przyjechałeś przez Nadarzyn. <laughs> Oddaję.
Nie, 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 to nie ten sponsor.
A coś jeszcze chciałeś mnie zapytać?
Tak, to orędzie do kibiców Lecha Poznań Mateusza Borka przed rewanżem.
No mów, ostatnie zdanie.
Do kamery, proszę.
Wy jesteście w Lidze Mistrzów. Oni muszą wam dorównać. Decyd. <laughs>